No dzień dobry, z tej strony Paulina Milczarek, czyli Pralnia Duszy i zapraszam Was do kolejnego odcinka mojego podcastu. W dzisiejszym odcinku opowiem o historii mm, mm, jak to powiedzieć? To znaczy, ja wiem, co mam powiedzieć, tylko mam dużo myśli w głowie. Mm. Dobra, po, użyję tego słowa, no, no dy, ciężar emocji, no dylemat serca, no i nadzieja na nowy początek. Nie chciałam tak zacząć, bo to jest dosyć taki prosty, prosty temat, znaczy prosty temat, to nie jest jeszcze temat, bo temat to jest nawet, jaki temat? No nie wiem, ciężary serca i wybory. Historia kogoś, kto chce wykonać ruch, ale nie wie, czy nie spali tego ruchu, więc się zastanawia, czy to teraz, czy to potem, czy za chwilę. A jeżeli, do, a jeżeli ruszy, to a może, to może już nie będzie powrotu. To mniej więcej coś takiego. Więc o tym dzisiaj będzie. Wydaje mi się, że yy, mówię do mężczyzny, do mężczyzn, że ta historia, ta sytuacja dotyczy, dotyka, dotyczy mężczyzny jakiegoś. E, oczywiście, że może też dotyczyć jakiejś kobiety, ale tak jak patrzę na to i tak sobie myślę w głowie, to wydaje mi się, że większa ilość panów będzie tutaj mogła odnaleźć coś dla siebie, ewentualnie kobiet, które będą chciały poznać, co ten mężczyzna sobie tam myśli i w głowie ma względem jakiejś osoby. No więc za chwilę postaram się tak opowiedzieć, o kim będzie mowa dzisiaj. Mhm. No i to jest ktoś, kto stoi w, obli- w obliczu trudnych decyzji albo trudnej jednej decyzji. Tylko, że ja... Tylko to jest tak, że to nie są takie trudy, ciężary, tylko nie wiem, no ta decyzja niesie za sobą, e, ta decyzja, te decyzje niosą za sobą, e, jak to powiedzieć, bramę do innego życia. To znaczy, jak już zrobi ten ktoś tę decyzję, to odwrotu nie będzie, bo się wydarzy to albo tamto i to jest trochę taki ryzyk fizyk, ale to jest takie coś, że to jest takie nowe, inne, że jak zrobi tę decyzję, to będzie nowe. I jak ten ktoś się na to zgodzi, to to będzie takie inny rodzaj doznania.
Albo inny rodzaj, nie wiem jak to powiedzieć, inny rodzaj więzi z kimś, albo w ogóle inny związek. Czyli jak dotychczas na przykład ten mężczyzna, załóżmy mężczyzna, wiązał się z kobietami o określonym typie, charakterze, albo po prostu określone miał sytuację, to teraz z, z tą kobietą, z tą osobą byłoby inaczej, albo zapowiada się inaczej. I jest takie, ojej, aha, no to teraz jak, aha, to czy jakbym tak zrobił, to coś tam. Nie wiem, no tak to widzę. Dobra, opowiem może najpierw, kim jest osoba, której dotyczy ta historia. Czyli najprawdopodobniej ten mężczyzna, ale oczywiście kobieta też tutaj może, e, może to być. Może to być kobieta. Dobra. Ale częściej chyba w tym, w tym nagraniu będę mówiła o jakimś mężczyźnie. <clears throat> No więc tak. Dobra. Kim jest ta osoba? To jest ktoś, prawdopodobnie, tak jak mówię, mężczyzna, to jest ktoś, kto obecnie czuje, o Jezu, taki jakby dół w życiu, ogólnie w życiu, w życiu, po prostu w życiu, yy, czuje duży ciężar odpowiedzialności. Yy, I to nie znaczy, że no każdy czuje w, jakiś, w jakimś stopniu odpowiedzialność, ale tu jest taki, ten ktoś ma taki ciężar odpowiedzialności. Jakiejś, tak? Za kogoś, za coś, za życie, za to, za tamto, za owoc, sporo tego, nie? No i tak. Tutaj ten ktoś, ten człowiek nosi na swoich barkach duży bagaż. Ma. Życiowy, a może bagaż, że rzeczy ma jakieś, dużo rzeczy, dużo ludzi. Albo może też to być presja związana z relacjami, z relacją. Presja czego może dotyczyć? No presja jakiegoś nacisku albo wewnętrznego nacisku, że muszę coś zrobić, bo mi na przykład ktoś ucieknie. Na przykład, tak? Stracę szansę. To też może być presja. Albo to są jakieś presja związana z trudami życiowymi, albo dylematem jakimś związanym z tym na przykład, bo wiem jak to kiedyś było, to teraz nie wiem, nie robię, nie działam, nie? Albo nie tak szybko. Albo dylemat związany z przeszłością, to znaczy, że co? Że ktoś jest jeszcze z przeszłości i ktoś z teraźniejszości u kogoś? Albo, albo ma jakąś przeszłość ktoś, a tutaj przyszłość jest taka świetlana z kimś innym. Przeszłość to na przykład może, mogą być mm, decyzje, wybory a, i Um, doświadczenia, materia, rodzina, dzieci. Tak jakby to przeszło, chodzi mi o przeszłość, że coś, co kiedyś, kiedyś było, kiedyś, e, to, co kiedyś, to, co kiedyś wykonaliśmy, zrobiliśmy i w związku z tym owocem tego na przykład są dzieci, efektem tego jest na przykład dom. Coś, coś, coś takiego, to, jak, jakoś tak to widzę. No. E, no i co? I na horyzoncie, na horyzoncie u tej osoby, być może u tego mężczyzny widnieje coś. Coś, co wydaje się, mam takie wrażenie, że to jest taka obietnica szczęścia. Ale obietnica szczęścia, ale to jest na horyzoncie, czyli to jest takie, no, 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 no nienamacalne, nie? I takie, hmm, no na horyzoncie. To nie jest tu przede mną, to nie jest we mnie, to jest na horyzoncie. E, więc mam wrażenie, że w głębi duszy ten człowiek, ta osoba pragnie bardzo harmonii, stabilności emocjonalnej, a być może związku, być może rodziny, być może yy, szczęścia w relacji. Tu ten ktoś chce harmonii i stabilności, stabilizacji, czyli nie mówię do mężczyzny, który, o mężczyźnie do mężczyzny, który szuka rozrywki. Nawet jak szukał, szukał, to przestał szukać. Albo jak szukał, szukał, znalazł, zrezygnował. Albo szukał, szukał, bawił się, aż w końcu stwierdził, dobra, rezygnuję z tej zabawy, bo, bo rezygnuję z tej zabawy po prostu. No i chcę, chcę inaczej, no tak w skrócie mówiąc. Ehm, zdając sobie też sprawę, co oznacza dla niego rezygnacja z zabawy. Co oznacza, ehm, co oznacza związek, a nie bycie w związku. Jakie uciechy, jakie e, przywileje mm, można mieć bez związku. Tutaj mówię do mężczyzn. Jak, jaka mnogość może być tego e, i jak przyjemnie może być. To znaczy ja to tak wiem od, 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 od z różnych, e, z różnych miejsc, e, me, kąt, kąt kontenerów męskich, że jest to przyjemne, więc ja powtarzam, że prawdopodobnie dla tego mężczyzny było to przyjemne, aczkolwiek z tej przyjemności w jakimś stopniu rezygnuje, zrezygnował lub chce zrezygnować i to robi świadomie, ponieważ, no co? Chce harmonii, stabilizacji, stabilności i relacji, związku i wie, że jak ma, będzie to, to nie będzie tamtego.
No. Natomiast między, między tym, co jest teraz, a tym, czego pragnie ten mężczyzna, czy tego, co chce ten mężczyzna, stoi figura. To znaczy figura. E, pff, może, może jakiś, y, ro, może rodzic, albo temat z rodzicem do przepracowania. Jeżeli został przepracowany temat z rodzicem, to e, stoi pomiędzy, zasady jakieś stoją pomiędzy, albo wartości, albo tradycje, albo rodzina, no nie wiem, tak? Czyli między tym, co jest teraz, a tym, co ten mężczyzna chciałby, pragnie, stoi coś pomiędzy i to są albo jakieś zasady, albo jakieś ustalenia, albo umowa, albo jakieś wartości, albo tradycje, albo rodzina, albo nie wiem jeszcze co innego. U niego lub po drugiej stronie coś jest, czyli pomiędzy nim a tą osobą, albo nim, a tym pójściem dalej są jakieś, mówię, ustalenia wartości i to się wiąże z tradycją albo z strukturą, pracą, coś takiego, o może praca, tak? Czyli, że nie może pójść dalej, bo praca na przykład. Albo wydaje mu się, że nie może dalej iść, bo jakieś wartości, tradycje, coś takiego. Albo bo co rodzina powie na przykład. Albo jesteśmy z innych klanów, albo jesteśmy z innych, z innych społeczności, warstw społecznych, coś tam, coś tam. Znaczy ja to tak rozumiem, ja nie wiem, czy tak jest, ale ja to tak, ja to tak patrząc na te, na te, e, mm, na to, co mi tutaj wyszło, to tak myślę. Dobra. A o kim myśli ten człowiek, czyli ten mężczyzna? O czym, o kim? Bo już powiedziałam, że o tym, co przed chwilą powiedziałam o tych wartościach, strukturach, ewentualnie, czy to są rodzina, nie rodzina, praca, nie praca. Natomiast w głowie tej osoby, no, albo to jest silny pociąg fizyczny, albo silne przywiązanie, albo już nawet namiętność, albo może nawet obsesja. Ale myślę sobie, że u części albo u większości będzie chodziło o silne przywiązanie i podobanie się sobie, albo ciągnie, no, że tak, no, no podoba się ktoś komuś, no po prostu naj, najprościej. Na przykład mężczyźnie podoba się kobieta, tyle. Albo kobiecie się podoba mężczyzna, ale mi się wydaje, że to jest mężczyźnie się podoba kobieta jakaś. I tak, może to być relacja, która bardzo wciąga, ale jednocześnie niesie pewien rodzaj, i teraz rodzaj czego? Rodzaj czegoś, co jest niezdrowe, rodzaj czegoś, co jest trudne, coś, co wymaga przeformatowania, przeformułowania i to się wiąże z emocjami i stratą ewentualnie, potencjalnie. No. Czy jakaś, pamiętam, decyzja za tym idzie? Albo odwaga na coś. E, w każdym razie Ale tutaj jest pragmatyzm. Czyli tutaj te, te, ten, ta osoba... A, czyli ta osoba, dobra, już wiem. Ta osoba myśli i, ta, i ten męż, dobra, ten mężczyzna, o którym mówiłam na początku, myśli i rozważa, tak jakby pod kątem stabilności, ale też jakby czy wykonać ruch. Natomiast ta osoba też rozważa, czy znajomość tudzież relacja, o której, no tutaj o co tu chodzi, ma szansę na stabilność, ma w ogóle szansę na przetrwanie. Czyli jeśli mężczyzna zastanawiał się, czy kobieta się zastanawia nad tym, albo czy ta osoba się zastanawia nad tym, co ty się zastanawiasz, no to tak jak widzę, to, to tak, zastanawia się. Myśli sobie, rozważa. A może, a co by było? Więc jak szukałeś tej informacji, to proszę bardzo, masz ją. Eee, I co? Ale, ale tutaj ta osoba, tudzież teraz o kim mówię, to ta kobieta być może, eee, taki, mm, tak ma taką, nie wiem, czy to nazwać walką, ale taką ma taki wewnętrzny znowu też dylemat pomiędzy intensywnym pragnieniem a potrzebą trwałości i spokoju. Czyli pomimo, że ma ta kobieta potrzeby, albo i potrzeby, i podobasz jej się, to chciałaby też czegoś, co jest trwałe i spokojne. Czyli jakby, no to, to jest przepis na najlepszy związek przecież. <laughs> Namiętność i zobowiązanie. No i oczywiście bliskość, to trójczynnikowa teoria miłości. No ale jak jest, jak jest e, ta namiętność i ktoś się chce tak podejść do tego tak stabilnie, tak zobowiązująco, tak na poważnie, ale jest też ta namiętność, tak ludzie idą razem i się dogadują i jest różnie, ale chcą i się dogadują, no to przecież to jest wymarzony związek. Może nie dla wszystkich, ale dla znacznej części e, tak. No. Tam są i emocje, i jest pasja, i potem, potem jest cisza, a potem za chwilę jak wybuchnie. No tam się po prostu dzieje w takim związku, ale jednocześnie jedno z drugiego nie chce rezygnować, bo absolutnie, bo oni potrzebują siebie, bo oni chcą siebie przede wszystkim. No. Dobra. I co teraz? Co czuje ten mężczyzna do tej kobiety albo do tej osoby? No to, co tę osobę, którą tutaj widziałam jako tę drugą, tak? Czyli co ten mężczyzna czuje do tej osoby? Eee, no, w sercu, w uczuciach, tam w środku, no rozgrywa się, mm, nie wiem, ale nie jest, nie jest to łatwe, dlatego że z jednej strony byłoby łatwo, gdyby było, było łatwo, ale coś jest takiego trudnego, że pomimo, że no wszystko super, no ale i to jest coś takiego.
Bo ten, ten, ten mężczyzna, ja mam wrażenie, że taki ma, nie wiem, czy rozterka, czy to nazwać bólem, czy e, czuje, żeby, że nie wiem, coś tu się kończy, albo coś, coś się skończy, jak coś zrobi, albo że tutaj, nie wiem, jak to powiedzieć, że będzie nie fair, nie wiem, o co chodzi. Natomiast jest jakaś nadzieja i chęć, mm, nie wiem, temu mężczyźnie może jest za coś głupio, ale generalnie ma chęć do albo odrodzenia, albo do wznowienia jakichś działań w stosunku do kogoś. To znaczy, ja, ja nie, w ogóle nie sądzę, żeby ta dwójka, żeby tych dwoje ludzi było wcześniej razem. To jest bardziej na zasadzie tak, że ktoś coś albo prawie, albo próbował, a po, ale nic i teraz jest jakiś znowu moment, że a może i teraz ten mężczyzna się zastanawia, a może? No. No więc tutaj ten mężczyzna co czuje? Jest w zawieszeniu. Z jakiegoś powodu jest jakiś zaklinowany. Nie wiem w czym, ale jakoś jest zaklinowany. Zaklinował się. Albo się zablokował. Albo nie może jakby teraz w tym momencie zrobić jakiegoś ruchu. Albo po prostu analizuje wszystko z każdej strony, szukając no, nowej perspektywy. Natomiast jeszcze nie podejmuje tutaj ten mężczyzna działań. Po prostu. Dlaczego? No bo myśli, bo analizuje, bo mi się wydaje, że po prostu nie chce zrobić jakiegoś fałszywego albo głupiego kroku. Nie chce czegoś powiedzieć za szybko. Natomiast tak na palcach chodzić, też myślę, że tak za długo bym nie chodziła. Bo to taki, no taki dziwny taniec to jest. Bo to jest, ach, to jest bardzo taki dziwny taniec. Jest taki taniec, znowu do tego tańca, jest taki taniec. Mm. Mm. Jak, dobra, jak jest breakdance i są ludzie, którzy trenują ten taniec i jak początki, jak ludzie się uczą na początku tego tańca, to na tej głowie tam próbują tak, tak się ślizgać po tej podłodze i ta tak... Nie, <laughs> trochę tak to widzę, że, że jak ten mężczyzna będzie tak, tak dłużej robił, to to będzie wyglądało jak ten, ten, ten właśnie ten breakdance, yy, ale taki dla początkujących, kiedy się uczą i tam chodzi też o to, żeby zaryzykować, z tego co dobrze kojarzę, tak zaryzykować i tak nie bać się tej, nie wiem, ja może, ja to mówię z, z perspektywy obserwatora, nie bać się tak do tej podłogi zbliżyć, albo tak się zakręcić na tej podłodze, no nie wiem jak to nazwać, ale tak to trochę widzę, że to są takie zakusy, próby i to taki, taki taniec połamaniec z tego wychodzi. Dobra. Tutaj jest potrzeba, co ten mężczyzna czuje, że ten mężczyzna czuje, jeżeli, jeżeli to jest o uczuciach mowa, bo może bardziej na zasadzie myśli. Chce zrozumieć samego siebie i swoje emocje.
No, więc tutaj mężczyzna chce zmiany, ale najpierw musi odnaleźć własną prawdę. No. No ale z jakiegoś powodu wie, że coś tutaj musi chyba wykonać, więc coś go podpala z którejś strony. Dobra. Jakie są plany i zamiary tego mężczyzny w, w ogóle w, w życiu, w, naj, w najbliższym czasie albo w, pod kątem na przykład tej kobiety, tej osoby, o której myśli? No, zmaga się z próbą znalezienia balansu, widzę, że ten mężczyzna. Między siłą a wrażliwością. Ciekawe to jest bardzo, takie, bym tak powiedziała, ale też chce opanować emocje i e, chce zapanować nad jakąś sytuacją, mm, ale trudno mu odpuścić albo przeszłość, albo trudno mu coś puścić, bo mi się wydaje, tak jak ja to czuję, że jak ten mężczyzna zrobi, ta, ten mężczyzna tak myśli, że jak zrobi to coś w kierunku na przykład tej osoby, tej kobiety, zrobi coś, odważy się na jakiś czyn, na jakieś słowo, na jakieś zaproszenie, to uważa, że to będzie już po ptokach, że jak już to zrobi, to już będzie koniec. A ja nie widzę, żeby to był koniec. To znaczy, może być koniec, to znaczy jak ty to rozegrasz, ale czy ja bym się tak, tak obawiała? Mm-mm. Jeżeli mówię, jeżeli tutaj kobieta, kobietę masz na myśli po drugiej stronie, to przecież my lubimy, jak jesteś, jesteś, jesteście decyzyjni, wymyślicie, najwyżej po prostu powiecie nie. No i co z tego? Jak zrobisz to ładnie, to w dalszym ciągu będziesz miał e, znajomość, nie wiem, relacje, co to tam, co, co tam masz, tak? Chyba że to zrobisz nieładnie, to wtedy... Ale nie, nie widzę tego tutaj tak. Bardziej ty się boisz po prostu, jak dla mnie to ty się po prostu tutaj mężczyzna się obawia, ja wiem, znaczy, ja wiem, nie, no tak mi się wydaje, to co tutaj widzę, to mężczyzna się może obawiać tego, że jak się wdrapie na ten szczyt, na tę drabinę, to wie, że z tej drabiny się już nie spada. Jak już się wdrapie na tę drabinę, na ten szczebel, to już się z drabiny nie spada. No. Czyli co to się wiąże? Puszczeniem starego świata, starej tożsamości. I to raczej tak mężczyznę może, tego mężczyznę tutaj tak, tak mi się wydaje, tak trochę obawiać. No bo to takie mówię, to jest takie kompleks, kompleksowe wzniesienie wyżej. To nie znaczy, że tutaj ta osoba ciebie wzniesie wyżej. Nie, jakby wy razem możecie coś więcej. Nie wiem, co więcej. Może jakiś projekt chodzi. No, dobra. Może to też być żal za czymś, co zostało już utracone. Ja nie wiem, albo lęk przed ponownym zranieniem, tak? No. Yy, no więc tak. Co ten mężczyzna? Ten mężczyzna rozważa zaproszenie jakiejś osoby, nie wiem, drugiej osoby, ciebie, kobiety, jakiejś kobiety do rozmowy albo do podjęcia kroku w stronę albo pojednania, albo, albo zaproszenia gdzieś, albo zapoznania, aha. Albo coś, w, komunikacja, rozmowa, krok, coś takiego, tak? Spotkanie. No więc dobra, czego dotyczyć może ta sytuacja? Jeszcze raz tak powiem, bo tak e, powiedziałam tak lakonicznie, mam wrażenie. Może chodzić o zaproszenie jakieś na spotkanie, na rozmowę, na wspólne świętowanie, na próbę odbudowania związku relacji, na ponownie coś, na, ale w sposób stabilny. Że teraz, dobra, to teraz na spokojnie, stabilnie, po stabilnemu, tak? Natomiast mężczyzna ma trud z tym. No jakiś wewnętrzny taki problem swój, prawda? Wyzwanie, bo nie wie, którą drogą pójść i czuje się trochę taki, no pomiędzy dwiema różnymi opcjami. Może też są dwie osoby, może dwa rozwiązania, nie wiem. Eee, co ja tutaj mogę powiedzieć jako radę? Ja myślę, że ten mężczyzna znajdzie rozwiązanie, bo to raczej nie jest mężczyzna, który zostawia ad acta. Ale ja powiem tak, no na pewno tutaj rada podkreśla, że kluczowe na pewno jest dokonanie świadomego wyboru. <laughs> Ale ci powiedziałam. <laughs> No tak, no. Który będzie zgodny z sercem. Patrz sercem. Spróbuj po prostu patrzeć sercem, myśleć sercem, spróbuj, no. No to jest karta i miłości, i decyzji. No co ja powiem? To jest tak. Podejmij krok, ale puść kontrolę i otwórz się na nowe możliwości. Jeżeli dostaniesz odmowę albo cokolwiek innego, no to zatrzymaj się w miejscu, pomyśl, no i nie traktuj tego jako koniec. No chyba że przegniesz, no to będzie koniec. Nie wiem, kurczowe trzymanie się tego, co znane, może tylko pogłębić uczucie stagnacji. Tak, taką, taką myśl zapodam Ci na koniec. Dobra, i taka najbliższa, powiedzmy, przyszłość, tak, co może się wydarzyć? No to na podstawie tego, co tutaj widzę, mogę zauważyć, że tutaj mężczyzna, osoba stoi na progu, u progu ważnej decyzji. Czy może zdecydować się w ogóle na rozmowę jakąś, albo na spotkanie, lub podjęcie jakiegoś kroku w stronę, no właśnie, uzdrowienia siebie, uzdrowienia relacji, przeniesienia czegoś na wyższy poziom, e, ale bez wglądu we własne emocje i zrozumienia swojego miejsca w tej historii trudno będzie tobie pójść naprzód. To tak tylko tyle powiem. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Taki kontekst psychologiczny i kontekst duchowy. No to z psychologicznego punktu widzenia sytuacja dla mnie mówi o potrzebie równowagi między sercem a rozumem.
No, czyli tutaj to, co widzę, no to wymaga Twojej analizy, dlaczego na przykład trwałeś, trwasz w relacjach, które przynoszą ból Tobie. E, tutaj warto, żebyś może spojrzał na swoje wartości, wrócił do swoich wartości, do swoich zasad, podjął decyzję w zgodzie z zasadami Twoimi, w zgodzie ze sobą, nie wiem. Natomiast z punktu widzenia duchowego, no to to jest moment wzrostu. Jakbyś się pytał, czy to jest moment wzrostu albo czy idzie na wzrost, tak. Czas na introspekcję, na odnalezienie swojego wewnętrznego światła, głosu, prawdy, co tam chcesz. A związki? No, najlepszy nauczyciel. Egzaminator, nauczyciel, wolontariusz. Pokazują nam nasze słabości, lęki, ale też potencjał do miłości i transformacji. Są też i szansą i bywają zagrożeniem. No dla ego. No i co? No i tak podsumowując, no to ja Ciebie mogę tylko zaprosić do refleksji. Jeśli słuchając tego odcinka czujesz, że dotyka on Twoich sytuacji, Twojej sytuacji, no to możesz się zastanowić nad tym, jakie decyzje trzymają Ciebie w miejscu. Jaki stary świat Cię trzyma w miejscu? Jaki świat Cię trzyma w miejscu? Co trzymasz w sercu? Czy to, co trzymasz, to daje Ci wzrost? Czy ból? A może nadszedł czas, by poszukać odpowiedzi, uwolnić się od ciężaru przeszłości i ruszyć naprzód? Przecież to jest wybór. To jest tylko kwestia jednego wyboru. Decyzji. No a jeśli potrzebujesz wsparcia w zrozumieniu, ktokolwiek kto tego słuchał, kto się z tym identyfikuje, e, potrzebuje wsparcia w zrozumieniu swojej sytuacji, um, poeksplorowania głębiej siebie, co tam, jak tam, co trudnego, co blokuje, co puścić, co uwolnić, co wybaczyć, co uzdrowić. No, to zapraszam na sesję. Razem mogę odkryć, pomogę odkryć, e, co, co się dzieje w Twoim polu, co jest w Twoim polu i co Ty sama sam chcesz sobie powiedzieć. I czasami jest potrzebny ten ktoś z drugiej strony, żeby to wypowiedział za Ciebie. No, tymczasem dziękuję za to, że jesteś, za Twoją uwagę, za Waszą uwagę. No i do następnego razu, buziaczki, pa pa.